Newsmed przekazuje już ponad trzydzieści operacji zmiany głosu u osób transpłciowych w śląskiej placówce. Śląski Uniwersytet Medyczny jest jedynym ośrodkiem w Polsce, który przeprowadza operacje zmieniające głos u osób transpłciowych. Operacje są wykonywane w Zabrzańskiej Katedrze i Oddziale Klinicznym Otyro... Mhm. No, już czytam. Oto... Otoryno... Langry... Otorynolaryngologii i Onkologii Klinicznej S U M. Dotychczas lekarze wykonali ponad trzydzieści zabiegów, pierwszy niemal dziesięć lat temu. Operacjami zmiany głosu u pacjentek transpłciowych zajmujemy się od dwa tysiące szesnastego roku. Inspiracją do tego typu operacji były liczne kursy w Czechach i Niemczech. Do dziś w naszej klinice przeprowadziliśmy zabiegi u trzydziestu dwóch pacjentek, mówi profesor Maciej Misiołek, kierownik katedry i oddziału klinicznego oty... <laughs> Uwaga! Otorynolaryngologii i onkologii laryngologicznej S U M. Jezu, czemu takie słowo? Cytowane na stronie uczelni. W przeciwieństwie do transpłciowych mężczyzn, u których testosteronowa terapia zastępcza umożliwia zazwyczaj satysfakcjonujące obniżenie tonu głosu, terapia estrogenowa zastosowana po okresie dojrzewania nie wpływa w istotny i wystarczający sposób na brzmienie głosu u transpłciowych kobiet. Dodaje. Z reguły do kliniki trafiają pacjentki powyżej dwudziestego roku życia. Nim podejmą decyzję do operacji, często pracują z logopedą, foniatrą, jednak z reguły nie daje to efektów zadowalających. Aby rozpocząć kwalifikację do operacji zmiany głosu, wymagane jest spełnienie kilku warunków. Konsultacja psychologiczno-psychiatryczna, aby móc stwierdzić, że powód zmiany głosu nie jest tymczasowym pomysłem, oraz potwierdzenie rozpoczęcia procedur sądowych w kierunku tranzycji, procesu zmiany płci. No to wiadomo, tak ujęte to metoda Wendlera najbezpieczniejsza dla pacjentów. Śląski Uniwersytet Medyczny ze względu na najmniejszą inwazyjność podczas operacji głośni wykorzystujemy plastykę głośni Wendlera. Jakoś tak dziwne to zdanie. Która obecnie pozostaje standardem leczenia. Taka technika wykorzystywana jest u kobiet transpłciowych. To właśnie profesor Maciej Misiołek wykonał pierwszą w kraju plastykę głośni tą metodą. Polega ona na zmniejszeniu masy przednich odcinków fałdów głosowych za pomocą lasera chirurgicznego C O dwa. Następnie w opracowanym odcinku fałdów głosowych zakłada się zwykle dwa szwy, wytwarzając bliznę. W ten sposób zmniejszamy wymiar przednio-tylny głośni. Okay. Te wszystkie opisane czynności wykonane podczas operacji skutkują podwyższeniem głosu o wartość około stu pięćdziesięciu do dwustu herców. Ważne jest, aby nie uszkodzić pozostałej części fałdów głosowych, bo może to spowodować nadmierne zbliznowacenie i zaburzenie wentylacyjne poprzez zmniejszenie powierzchni krtani, wyjaśnia profesor Misiołek. W zespole profesora Misiołka znaczącą rolę odgrywa także doktor nauk medycznych Maciej Zieliński, który wraz z nim przeprowadza operację, ale także zajmuje się rejestracją i analizą akustyczną głosu pacjentek przed i po operacji. Aby zgłębić temat innych możliwości zmiany głosu, odbyłem staż, i tutaj chyba mówi mm, doktor Maciej Zieliński, aby zgłębić temat innych możliwości zmiany głosu, odbyłem staż U doktora Jamesa Thomasa w Portland w stanie Oregon. Okej. Slay. Miałem tam możliwości zobaczyć i uczyć się nowych zabiegów, między innymi opisaną przez doktora Thomasa laryngoplastykę feminizacyjną, plastyka chrząstki tarczowatej poprzez wycięcie przedniej części fałdów głosowych i przedsionkowych, a następnie przyszycie krtani do kości gnykowej, laserową plastykę głośni czy tyreoplastyki typu trzeciego wykonywanej u osób trans w celu obniżenia głosu. Podkreśla doktor Zieliński. Jezu, to się tak ciężko mi czytało. Zabieg zmiany głosu nie jest trudny, jest wymagający technicznie, zwłaszcza przy zakładaniu szwów. Jednak mamy już wiedzę i doświadczenie. Dodaje otoryna, dodaje oto, dodaje otoryno, dodaje otoryno-laryngolog. Operacja zwykle trwa około czterdziestu do pięćdziesięciu minut. Jednym z najważniejszych zaleceń podczas rekonwalescencji jest mówienie szeptem, bez nadwyrężenia całego aparatu mowy. Po około czterech do sześciu tygodniach odbywa się obowiązkowa wizyta kontrolna i archiwizacja uzyskanego głosu. Zabieg nie jest refundowany przez N F Z, jego koszt wynosi około dziesięć tysięcy. Co w ogóle też fajne, chciałabym dodać tutaj na koniec tego artykułu, bardzo fajnie, ja go tutaj podlinkuję, bo czemu nie, możecie się z nim zapoznać i przeczytać to, co ja przeczytałam tak dziwnie. Życie. Ale co chciałam powiedzieć, że yy, na grupie wsparcia yy, w swoim czasie były posty na temat informacji o tym, że są na N F Z wykonywane yy, operacje feminizacji głosu, tylko nie do końca było wiadomo, jak tam jest z efektami, yy, jeżeli chodzi o wykonywane zabiegi i operacje, no. W każdym razie super, super, jakby trzymajmy, trzymajmy i y, ja akurat to widziałam u Ralindela, którego tam czasami sobie na YouTubie oglądam. Chciałam w sumie to przeczytać powiedzmy jeszcze raz, ja tam wtedy nie do końca zwracałam na to uwagę, ale chciałam po prostu to przekazać dalej, bo uważam, że jest to fajne, że ktoś powiedzmy chwali się takimi osiągnięciami, jest to fajne, na propsie. Onet pisze, migranci, osoby transpłciowe, więźniowie i ubodzy pożegnają papieża. <laughs> Dajcie mi tabletkę po prostu, nie? Wśród uczestników uroczystości pogrzebowych papieża Franciszka znajdą się osoby, które Ojciec Święty zawsze obejmował szczególną troską. Migranci, osoby w kryzysie bezdomności, osoby transpłciowe i więźniowie. Po mszy pogrzebowej w Bazylice Świętego Piotra, ci, których papież nazywał bliźnimi z peryferii, <laughs> pożegnają go <laughs> przed Bazyliką Santa Maria Ma Maggiore, nie wiem, Maggiore. E, w ogóle e, tutaj mam herbatkę, mm, jakąś białą, tak, jakąś białą, cytrusową, a wy możecie mi e, postawić e, kawę, mm, jaką możecie sobie wybrać, to już tam zależy od was, na Buy Coffee link w opisie. Migranci, osoby transpłciowe, <laughs> ubodzy, osoby w kryzysie bezdomności, więźniowie. Jezu, jakie zestawienie, po prostu nie wierzę. Wezmą udział w ostatnim pożegnaniu papieża Franciszka. W sobotę dwudziestego szóstego kwietnia po pogrzebie w Bazylice grupa tych <laughs> osób stanie na Grupa wyrzutków po prostu, margines społeczny. <laughs> Stanie na schodach Bazyliki Santa Maria, gdzie Ojciec Święty wielokrotnie modlił się przed ikoną Matki Bożej Salus Populi Romani. Informację tę podano w oświadczeniu Stolicy Apostolskiej, która podkreśla, że ubodzy zajmują <laughs> uprzywilejowane miejsce w sercu Boga, a także w sercu i nauczaniu Ojca Świętego, który wybrał imię Franciszek, aby <laughs> nigdy o nich nie zapomnieć. Jezu, aż by się Melissa przydała, nie? Na schodach bazyliki będzie obecnych około czterdzieści osób. Obecna będzie także reprezentacja osób transpłciowych, które biskup Ambarus zna, z którymi spotykał się też papież Franciszek, które przychodziły na audiencję. Mają ze sobą bardzo piękne historie. Jedna w szczególności, gdy spotkaliśmy się jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia. Właśnie podpisała pierwszy prawdziwy kontrakt w swoim życiu z pomocą Caritas Roma. Była cała podekscytowana, opowiada biskup Ambarus. Czemu oni po raz kolejny piszą, słuchajcie to, to jest dosłownie, bo ja przeczytałam przed chwilą jeden wycinek i od razu po tym jest dalej. Wśród uczestników tego szczególnego pożegnania znajdą się osoby transpłciowe z rzymskiego przedmieścia. Ile razy? Które w czasie pontyfikatu Franciszka niejednokrotnie doświadczały jego wsparcia i gestów życzliwości. Papież regularnie spotykał się z osobami transpłciowymi podczas audiencji w Watykanie. W dwa tysiące piętnastym podczas liturgii Wieczerzy Pańskiej wśród osób, którym papież Franciszek obmył nogi w obrzędzie mandatum, była osoba transpłciowa. Wow. Jesienią ubiegłego roku grupa czterech transpłciowych kobiet ze Stanów Zjednoczonych miała okazję osobiście pozdrowić papieża. Ojciec Święty często spotykał się też z osobami transpłciowymi, na przykład które w czasie pandemii znalazły się w trudnej sytuacji. Ale jaja, jak berety. Dobra, to jest hit. To jest hit. To jest po prostu hit. W ogóle jakby yy, ten, ta nazwa artykułu, jak to się nazywa? Nagłówek, tak? Nagłówek, nagłówek chyba. W każdym razie zaczyna się on tak, wielkimi literami. Osoba transpłciowa nie jest kobietą. Noż kurwa, nie wiedziałam. Nawet jeśli ma certyfikat. <laughs> Brytyjski sąd rozstrzygnął spór aktywistów z rządem Szkocji. Napisała to Urszula Wróblewska i ja już muszę podkreślić, bez to tak... tak głupie. <laughs> Sąd Najwyższy w Londynie ogłosił w środę, że definicja prawna kobiety odnosi się do płci biologicznej. Tym samym zajął stanowisko, ogólnie jest to bardzo przykry wyrok, to chciałabym tutaj od razu podkreślić. Yy, tym samym zajął stanowisko w sporze szkockich aktywistów z rządem Szkocji, który w uchwalonej ustawie do definicji kobiety włączył osoby transpłciowe z certyfikatem uzgodnienia płci. Wyrok ogłosił pięcioosobowy skład sędziowski złożony z trzech mężczyzn i dwóch kobiet. Pod budynkiem sądu zgromadził się tłum oczekujących na wyrok. Wielu aktywistów trzymało transparenty z hasłami takimi jak kobiety to dorosłe ludzkie samice. <laughs> Co? I mężczyzna nie może być lesbijką. Grupa kobiet zebrała się także przy pomniku sufrażystki Millicent Fawcett Pierwszej Angielki z dyplomem lekarza i pierwszej burmistrzyni. Sędzia Sądu Najwyższego Patrick Hodge, chyba tak się czyta, ogłosił, że definicja kobiety zawarta w ustawie o równości obowiązującej w całej Wielkiej Brytanii od dwa tysiące dziesiątego roku opiera się na płci biologicznej. Zaznaczył, że nie należy postrzegać wyroku jako zwycięstwa jednej ze stron nad drugą. Podkreślił, że prawo nadal zapewnia osobom transpłciowym ochronę przed dyskryminacją. Ja sobie tak powtarzam w głowie i uważam, że tak będzie, że małżeństwa jednopłciowe y, będą dzięki osobom trans, które nie mogą, które muszą się rozwieść, żeby zmienić oznaczenie płci w dokumentach, jeżeli są w małżeństwie i chcą w nim pozostać, nie? A jeżeli chodzi o właśnie tego typu sytuacje, to uważam, że tutaj muszą transmężczyźni, transmężczyźni zadziałać, bo no jak dobrze widać, pewnie nagonka jest tylko i wyłącznie na transpłciowe kobiety. No bo z reguły y, chodzi tutaj tylko i wyłącznie o to, że no, mają ten gorszy passing, czyli społecznie po prostu są y, postrzegane nie do końca jako kobiety, ze względu właśnie na to, że nie wpisują się w jakieś społeczne y, wytyczne odnośnie tego, jak wyglądać. Co też już pokazują ostatnie wydarzenia, że no niestety, ale dosięga to też cispłciowych kobiet, które no nie wiem, są nieatrakcyjne, są nie w kanonie i mają jakieś powiedzmy y, społecznie przyjęte męskie cechy, nie wiem, ostrzejsze rysy twarzy, nie wiem, widoczne jabłko Adama, szersze ramiona, albo po prostu, nie wiem, genetycznie sylwetkę bardziej umięśnioną, cokolwiek. Są postrzegane z jakąś dozą nieufności, że mogą nie być kobietami. I tak, i tak osoby transpłciowe mają chuj. Więc tak naprawdę no będzie to sięgać po prostu no, cis-laski, bo kogo? I ja liczę po prostu też, że na koniec dnia właśnie wyjdą wszyscy transfaceci, którzy, powie-, którzy powiedzą, że oni są kobietami. Yy, a przez to, jakie mają passing, no to jakby będą też yy, cis-faceci, którzy po prostu będą mówić, że yy, oni są transfacetami i dopiero wtedy się zrobi chaos. Będzie śmiesznie. Miejmy nadzieję, że będzie śmiesznie. Ja na to liczę. W Danii już zakazali. Może zabić. Polacy nie wiedzą i jedzą na potęgę. Tłuszcze trans. Wciąż obecne są w diecie wielu Polaków, a dla niektórych są jej podstawą. Dobra, to był żart. Transpłciowa córka Elona Muska miażdży ojca. Aż się trzęsę. Vivian, nie wiem jak się czyta jej imię. Vivian Jenna Wilson, transpłciowa córka Elona Muska, w wywiadzie dla Teen Vogue ostro skrytykowała swojego ojca, nazywając go żałosnym dużym dzieckiem. Podkreśliła, że jego bogactwo i wpływy nie budzą w niej respektu. Vivian, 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 jedna z kilkorga dzieci Elona Muska, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zdecydowała się na zerwanie więzi z ojcem. Złożyła petycję o korektę płci oraz zmianę nazwiska, wyrażając chęć odcięcia się od swojego biologicznego ojca. W rozmowie z Teen Vogue podkreśliła, że pragnie mieć wpływ na świat, szczególnie w kontekście wsparcia dla społeczności trans i promowania praw osób transpłciowych. Dalsza część artykułu w materiale wideo, ale ja nie chcę oglądać materiału wideo. Ja chcę czytać. Dobra. Krytyka Elona Muska. Vivian nie szczędziła ostrych słów pod adresem Muska. Jest żałosnym dużym dzieckiem. Dlaczego miałabym się go bać? Bo niby jest taki wpływowy? Nie, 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 nie obchodzi mnie to.
Dlaczego w ogóle miałabym się bać tego faceta? Bo ma pieniądze? Ojej, aż się trzęsę. Fakt cytuje wypowiedź Vivian Jenny Wilson. Córka Muska podkreśliła, że status materialny i wpływy jej ojca nie mają dla niej znaczenia. Obecnie studiuje w Tokio i przyznaje się, że nie interesuje się życiem ojca. Czasem jednak docierają do niej informacje na jego temat. Czasem widzę coś o nim w wiadomościach i myślę, to takie żenujące. Powinnam to skomentować i go wyjaśnić, dodała. Jak dodaje Fakt, dwudziestolatka stara się wyjść poza cień Elona Muska, koncentrując się na własnych celach i wartościach. Chciałabym zwrócić uwagę na to, jak ważna jest opieka medyczna dla transpłciowych dzieci, apeluje Wilson. Mimo że nie jest w stanie określić, ile ma przyrodniego rodzeństwa, <laughs> śmieszne, nie? Nie interesuje się tym aspektem życia ojca. czternaście dzieci i dwa i pół miliona dolarów alimentów. Elon Musk, założyciel SpaceX i Tesla, nie tylko rewolucjonizuje przemysł technologiczny, ale także wzbudza zainteresowanie swoim życiem osobistym. Musk jest ojcem czternastu dzieci z różnymi partnerkami i płaci rocznie dwa i pół miliona dolarów alimentów, co ujawnił niedawno w mediach. Takie tak mało. Jezu, komentarze. <gasps> Bin napisał, Musk powinien dostać nagrodę za produktywność. <gasps> O Jezu, ktoś napisał, w Niemczech odbył się kiedyś zlot ludzi identyfikujących <laughs> się jako psy. Dorośli ludzie wyli, szczekali. Są nagrania z tego wydarzenia. <laughs> Kocham. Transformers w akcji. Dziecko wyjesz o względy ojca, że aż żal patrzeć, a może to te prochy hormonalne zryły ci beret. Zmieniłeś nazwisko, bo chciałeś ojca ukarać, a teraz brudy wyciągasz i na każdym kroku <laughs> przypominasz, kim jesteś. Kocham po prostu. Vivian na pewno to przeczyta, na pewno cię przeczyta. Rozę Europy. Absolutnie po prostu. Vivian na pewno to przeczytała i bardzo się martwi o swoje życie i ogólnie jest jej przykro, naprawdę. Wydaje mi się, że to na dzisiaj tyle. Ja artykułów więcej aktualnie nie mam. Też aż tak dużo ich nie było. Mm, I no, wydaje mi się, że to na dzisiaj tyle. I trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym. Także bye. A, i yy, przypominam, buy coffee. Możecie mi postawić zawsze. Yy, ja mam tutaj herbatkę, a wy możecie mi postawić kawę. Link w opisie. Bye.